Witam, kochani. Dzisiaj chciałem poruszyć temat, który bardzo często spotykam pomiędzy, w rozmowach pomiędzy chrześcijaninami i zauważyłem, że są podzielone pomiędzy nimi opinie na temat tego, do jakiej grupy przynależą. Czy to są kalwiniści, czy to są jacyś charyzmatycy, czy też ewangelicy. Problem polega na tym, że nie ma żadnych grup i wszystko jest, wszystko jest podporządkowane doktrynom wiary i to tylko my sami próbujemy się podzielić i, i, i stworzyć jakieś swoje własne kluby, że tak powiem, przynależności. Prawda jest taka, że głównie chodzi mi o to, dzisiaj chciałem ten temat podjąć, czy nasza wiara jest dana nam przez Boga w stu procentach całkowicie, czy też my mamy jakikolwiek współudział w naszym zbawieniu. Jest to temat w zasadzie bardzo ważny, bo, bo tutaj w grę wchodzą nasze uczynki, a wiemy, że nie poprzez uczynki jesteśmy zbawieni, tylko poprzez wiarę. A uczynki są tylko owocem naszej wiary i dowodem na, na miłość Boga. Więc um, takie pytanie często jest zadane, czy my mamy wolną wolę, żeby uwierzyć, żeby, żeby nawrócić się i uwierzyć, czy to jest narzucone nam przez Boga. To jest wszystko um, pytania, które nie mają w zasadzie sensu, dlatego że wszyscy wiemy, że w chwili, gdy się rodzimy, poprzez grzech Adama i Ewy, my dziedziczymy martwą duszę. My dziedziczymy naturę, która jest całkowicie e, zła, całkowicie, że tak powiem, e, natura, która jest grzeszna e, i, i jest e, duchowo nieżywa. I dopiero poprzez miłość Boga, poprzez krew przelaną na krzyżu przez Pana Jezusa, my zostajemy poprzez Ducha Świętego przywróceni do życia i dopiero wtedy, gdy stajemy się przywróceni do życia, dopiero zaczynamy szukać Boga i, i nawracamy się. E, więc teraz zachodzi pytanie, czy wszyscy zostali, e, dali, dostali taką możliwość, czy dostali możliwość nawrócenia się i przyjścia do Boga. Więc to jest właśnie, to jest właśnie ten problem, który najczęściej wśród, e, wśród chrześcijan jest z różnych punktów rozpatrywany. Chciałbym na, dać taki, takie małe, taki mały przykład. Znaczy przykład, może, może nie przykład, taką analogię. My wiemy, że Pan Bóg nas stworzył. I wiemy też, że Pan Bóg znał nas, zanim jeszcze przyszliśmy na ten świat, zanim zostaliśmy poczęci w łonie matki. Pan Bóg nas, znał nas. Pan Bóg znał nas nawet zanim stworzył ten świat. Bo Pismo Święte jest bardzo, bardzo jasno nam to mówi. Więc jeśli rozumiemy ten fakt, że Pan Bóg nas znał, poprze, zanim jeszcze zostaliśmy poczęci, czy w ogóle zanim świat się powstał, został stworzony, to zachodzi pytanie, czy Bóg wiedział, czy nawrócimy się i przyjdziemy do Niego, czy też wiedział, że nie przyjdziemy do Niego. No więc oczywiście, skoro nas jeszcze nie było, a Bóg nas znał, na pewno Bóg to wiedział. Więc jeżeli Bóg wiedział, że my do Niego przyjdziemy lub nie przyjdziemy, to teraz zachodzi pytanie, kto o tym zdecydował? No więc skoro Bóg wiedział, a nas jeszcze nie było, no to nie może być innej odpowiedzi, jak tylko i wyłącznie, że to Bóg jest ten, który daje nam wiarę, który daje nam życie wieczne w połączeniu z Bogiem lub w oddzieleniu od Boga. Więc jakiekolwiek pytania o wolną wolę czy niewolną wolę nie mają jakiegokolwiek znaczenia, bo tutaj wszystko chodzi o to, czy Bóg jest Panem jedynym, czy Bóg jest jedynym władcą świata, wszechmogącym i wszechmogącym. wszechmogącym.
Bo jeśli my mamy jakikolwiek współudział w naszym zbawieniu, to, to Bóg nie jest całkowicie wszechmogący i, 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 wszech, i, i, i posiadający władzę nad wszystkim, bo my to decydujemy. Więc, więc, więc teraz gdzie jest ta wolna wola? Oczywiście my mamy wolną wolę, ponieważ wolna wola, gdyby w nas, gdybyśmy nie mieli wolnej woli, to bylibyśmy jakimiś robotami. Więc my musimy mieć wolną wolę i Bóg jest wspaniały, że nam tą wolną wolę dał. I, i dzięki temu my możemy wybierać. Niemniej jednak, ponieważ my odziedziczyliśmy od Adama i Ewy naturę, która jest skorumpowana, która jest przepokojona grzechem i martwa natura, jak chodzi o, o życie wieczne, to, to nasza wolna wola jest tylko i wyłącznie w ramach tej natury. Jest ograniczona tą naturą naszą, która jest grzeszna. I, i dopiero gdy Bóg nas wskrzesi do życia wiecznego i da nam nową naturę, naturę, która może wybrać dobro od złego, to dopiero wtedy my zaczynamy szukać Boga i Go znajdujemy, bo wiadomo, że, że w tym momencie jedyną naszą nadzieją będzie Pan Bóg i naszym, naszym, naszym pragnieniem będzie Pan Bóg, ale jak długo jesteśmy martwi duchowo, to my, my Boga nie chcemy. Robimy wszystko, żeby tylko Bogu, Boga odrzucić i, i zgrzeszyć przeciwko Niemu, więc nasza natura jest ograniczona. Jak to zrozumieć? A ja mam taki jeden przykład, ale to jest bardzo, bardzo przykład nie, nie na miejscu. Niemniej jednak to jest przykład, który dobrze, bardzo dobrze pokazuje to, że, że przychodzi moment, kiedy nasza wola zostaje przemieniona i, i, i dobra wola, która nie chce Boga, nagle zaczyna chcieć Boga, dlatego że Pan Bóg daje nam to odnowienie. Więc a, ten przykład to jest taki. Więc wyobraźmy sobie, że a, robimy coś, jakieś hobby, czy jakieś cokolwiek, co nas bardzo, czy rozmawiamy z kimś bardzo interesująco, czy pracujemy, czy cokolwiek robimy i, i jesteśmy bardzo wciągnięci w to, co robimy. I w tym momencie czujemy um, sygnał natury, e, że musimy iść do łazienki. Niemniej jednak a my nie chcemy przerwać tego, co robimy, więc możemy ten sygnał jakby odepchnąć i, i, i zapomnieć o tym. Za jakiś czas ponownie mamy trochę silniejszy sygnał, że powinniśmy iść do łazienki, niemniej jednak znowu e, postawia, postanawiamy odepchnąć ten sygnał i, i nie iść do łazienki. I tak może to się dziać wielokrotnie przez bardzo długi czas. Niemniej jednak przyjdzie jeden moment, w którym nasza niechęć pójścia do łazienki przemieni się w pragnienie pójścia do łazienki. To będzie moment, kiedy już przestaniemy nie chcieć iść, ale jedynym naszym marzeniem będzie jak najszybciej się tam znaleźć. I to jest właśnie, i to jest właśnie ten przykład, który nie powinien być powtarzany. Niemniej jednak on daje bardzo dobre obrazowe, e, obrazowo ukazuje to, co z nami się dzieje. Pan Bóg w chwili, gdy nas, um, gdy nas dotyka poprzez Ducha Świętego, odnawia nas. Daje nam to, że, że zaczynamy Go szukać i do Niego przychodzimy. Ale zanim Bóg nas dotknie, robimy wszystko to, co wolna wola w środku naszej zdeprawowanej natury od nas oczekuje. Co, co wolna nasza wola chce, czyli uciekamy od Boga. A na poparcie moich słów o tym, że nigdzie nie ma mowy o, o wolnej woli, że wszystko jest poprzez Boga, e, nasza wiara jest nam dana i przyjście do Boga, e, najlepiej obrazuje e, taki fragment z Biblii. To jest werset, to jest w liście do pa- Pawła do Rzymian w ósmym rozdziale i werset dwudziesty ósmy do, do trzydziestego. I, i zwróćcie uwagę na to, że są, są pewne stadia, które nam, które są etapy, w których przychodzimy do Boga. Więc najpierw jesteśmy Najpierw jesteśmy znani przez Boga, później jesteśmy powołani przez Boga, później jesteśmy e, usprawiedliwieni przez Boga, a później jesteśmy uwielbiani przez Boga. No więc nie ma tutaj nigdzie a, mowy o jakiejkolwiek naszej wolnej, wolnej woli do przyjścia do Boga. Ta wola jest, ale niemniej jednak ona jest, e, że tak powiem, overruled, czyli e, nie wiem, jak to słowo e, można powiedzieć, e, e, jesteśmy, jesteśmy, wola Boża jest jakby ważniejsza od woli naszej i wola Boża przemienia naszą wolę i stajemy się podwładnymi Boga. No więc chodźmy do, do listu Pawła do Rzymian, ósmy rozdział, dwudziesty ósmy werset mówi tak, do dwudziesty ósmy do trzydziestego, więc dwudziesty ósmy. A wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują. To jest z tymi, którzy według postanowienia Jego są powołani. Bo tych, którzy, których przedtem znał, przeznaczył właśnie, aby się stali podobni do obrazu Syna Jego, a On, żeby był e, pierworodnym pośród wielu braci. No i teraz. A których przeznaczył, tych i powołał. A których powołał, tych i usprawiedliwił. A tych, których usprawiedliwił, tych i uwielbił. Wiesz, więc nie ma tu mowy o żadnej wolnej woli i jest tutaj tylko mowa, że są ci, których On przeznaczył, Pan Bóg. Ale skoro są ci, których Pan Bóg przeznaczył, też muszą być ci, których nie przeznaczył. Czemu tak się stało? My nie wiemy. To jest wszystko ku chwale Boga. Jaki Bóg ma plan, nie nam jest to, to decydować i nie nam jest na ten temat e, jakokolwiek się zgadzać czy nie zgadzać z tym. My musimy to zaakceptować, ponieważ taka jest wola Boża i, i dlaczego tak się dzieje, nie wiemy i nie wiemy też, kogo Bóg przeznaczył, więc my powinniśmy każdemu mówić o Bogu i każdemu pokazywać tą nowinę dobrą, która mówi o przyjściu Zbawiciela, który umarł za nasze grzechy, który zmartwychwstał i, i wstąpił do nieba i poprzez wiarę w Niego możemy być nawróceni i, i zbawieni. I tylko i wyłącznie Wtedy, gdy jesteśmy przeznaczeni przez Boga, do Niego przyjdziemy. Niemniej jednak można by tutaj dyskutować, na przykład Ewangelia Jana, trzeci rozdział, szesnasty werset, niech ja to przeczytam. To jest bardzo częsty, bardzo częsty argument używany przez braci i sióstr właśnie w dyskusji na ten temat. To jest, proszę bardzo, szesnasty werset, trzeci rozdział Jana Ewangelia. Jeszcze tylko krótki czas, a nie ujrzycie mnie znowu. No, zaraz, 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 to nie jest to, bo to jest Ewangelia Jana. Um, no, trzeci, co, przepraszam, trzeci rozdział, szesnasty werset, trzeci, trzeci rozdział, szesnasty werset Ewangelia Jana mówi tak. I, i proszę bardzo. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. No i oczywiście tu jest argument, że każdy, dla każdego Pan Bóg umarł i, i ktokolwiek uwierzy, miał żywot wieczny. Oczywiście Pan Bóg umarł dla każdego, kto w Niego uwierzy. Niemniej jednak następny rozdział, który nam mówi, rozdział, raczej następny werset, osiemnasty, mówi tak: kto w jego, wierzy w Niego, nie będzie sądzony, kto zaś nie wierzy, już jest osądzony, dlatego że nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Więc, więc wiadomo, że są ci, co wierzą i są ci, co nie wierzą. Niemniej jednak nigdzie tu nie ma mowy o tym, że to od nas zależy, że to, że to my o tym decydujemy. Jest tylko mowa o tym, że ci, co uwierzą, będą zbawieni, a ci, co nie uwierzą, będą niezbawieni. No i, i tak to wygląda. Dziękuję.